Oto ostatni moment Carrie Fisher. Chwilę wcześniej świat wciąż żył iluzją świątecznego spokoju, a Hollywood udawało, że wszystko jest pod kontrolą. dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące szesnastego roku cisza końca roku została brutalnie przerwana wiadomością, która uderzyła jak zimny prysznic. Princess Leia nie żyje. Ale to zdanie było kłamstwem uproszczonym do granic wygody. Bo nie umarła księżniczka z odległej galaktyki. Umarła kobieta, która przez całe życie walczyła o prawo do bycia sobą. Kilka dni przed śmiercią Carrie Fisher żartowała z własnego wieku i zmęczenia. Jej ironia była ostra, ale podszyta strachem. Mówiła, że legenda potrafi zabić człowieka szybciej niż choroba. Nikt nie potraktował tych słów poważnie. Dla fanów była symbolem siły i niezależności. Dla studiów filmowych była wieczną ikoną, którą należało zachować w nienaruszonym obrazie. Dla siebie samej była kimś, kto każdego dnia zmagał się z własnym umysłem. Hollywood kochało jej twarz, ale nie jej prawdę. Uwielbiało jej rolę, ale nie jej szczerość. Gdy mówiła o uzależnieniach, zapadała cisza. Gdy opowiadała o chorobie afektywnej dwubiegunowej, temat zmieniano. Carrie Fisher była jedną z pierwszych, które odważyły się mówić głośno o tym, co niszczyło gwiazdy po cichu. Zapłaciła za to samotnością i odrzuceniem. Z czasem zaczęto ją postrzegać jako problem, nie jako człowieka. Jej życie stało się polem walki między oczekiwaniami publiczności a brutalną rzeczywistością. Między nostalgią a bólem. Między mitem a prawdą. Śmierć Carrie Fisher nie była tylko tragicznym finałem. Była oskarżeniem skierowanym w stronę całego przemysłu rozrywkowego. Systemu, który tworzy legendy, ale nie potrafi ich chronić. Dlatego każdego roku, gdy nadchodzi koniec grudnia, jej nazwisko powraca. Jak wyrzut sumienia. Jak pytanie, którego nikt nie chciał zadać wcześniej. Czy świat naprawdę chciał poznać Carrie Fisher? Czy wystarczyła mu tylko Princess Leia? Carrie Fisher przyszła na świat w samym centrum fabryki snów. Była córką Debbie Reynolds, jednej z największych gwiazd złotej ery Hollywood. Jej ojciec, Eddie Fisher, był idolem amerykańskiej muzyki popularnej. Od pierwszych dni życia należała do świata, który nie wybacza słabości. Jej dzieciństwo nie miało jednak nic wspólnego z bajką. Rozwód rodziców stał się jednym z pierwszych wielkich skandali medialnych U S A. Zdrada, publiczne oskarżenia, nagłówki gazet. Carrie dorastała, obserwując, jak prywatny ból zamienia się w widowisko. To właśnie wtedy nauczyła się jednej rzeczy. W Hollywood nie liczy się prawda. Liczy się obraz. Gdy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku George Lucas obsadził ją w roli Princess Lei, miała dziewiętnaście lat. Nie była przygotowana na globalną sławę. Nie miała narzędzi, by chronić własną psychikę. Star Wars stało się fenomenem kulturowym. Leia stała się symbolem nowej kobiecości w kinie. Silnej, niezależnej, bezkompromisowej. Carrie Fisher z dnia na dzień przestała być sobą. Hollywood zamknęło ją w jednej roli. Publiczność pokochała ikonę. Człowiek pozostał w cieniu. Epoka końca lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych była bezlitosna dla młodych gwiazd. Narkotyki krążyły po planach filmowych jak waluta. Presja sukcesu była normą. Milczenie było zasadą przetrwania. Carrie bardzo szybko weszła w ten świat. Nie z buntu. Z zagubienia. Jej uzależnienie nie było tajemnicą w branży. Ale było niewygodne. Łatwiej było udawać, że problem nie istnieje. Jednocześnie zaczęła pisać. Książki stały się jej sposobem na przeżycie. Pióro było ostrzejsze niż jakakolwiek terapia. Opisywała romans z Harrisonem Fordem. Opisywała samotność po zejściu z planu. Opisywała chorobę afektywną dwubiegunową, zanim stała się tematem rozmów. Dla wielu była zbyt szczera. Dla Hollywood była niewygodna. Z czasem coraz rzadziej dostawała rol. Coraz częściej była zapraszana jako ciekawostka. Ikona z przeszłości. Głównym tematem tej historii nie jest sukces Star Wars. Nie jest nim również legenda Princess Lei. Prawdziwym tematem jest rozdźwięk między mitem a rzeczywistością. Carrie Fisher stała się symbolem systemu, który tworzy bohaterów, ale nie daje im narzędzi do życia po sukcesie. Systemu, Który nagradza młodość, a karze starzenie się. Systemu, który milczy, gdy gwiazdy wołają o pomoc. Ta opowieść dotyczy epoki, w której szczerość była zagrożeniem. I kobiety, która nie potrafiła już milczeć. Na ekranie była pewna siebie i nieugięta. Poza kamerą często nie potrafiła wstać z łóżka. Ten rozdźwięk rósł z każdym rokiem. Pierwsze poważne załamanie przyszło szybko. Sukces Star Wars nie przyniósł stabilności. Przyniósł strach przed utratą miejsca. Carrie próbowała odnaleźć się w Hollywood lat osiemdziesiątych. Epoki, w której słabość była traktowana jak wada charakteru. Uzależnienie stało się jej ucieczką. Kokaina pomagała przetrwać plan filmowy. Tabletki pomagały zasnąć. Alkohol tłumił lęk. W branży wszyscy wiedzieli. Nikt nie reagował. Dopóki kamera działała, problem nie istniał. Relacje osobiste rozpadały się jedna po drugiej. Związki były krótkie i chaotyczne. Miłość przegrywała z niestabilnością. Gdy próbowała wracać do ról, spotykała mur. Hollywood pamiętało ją tylko jako Leję. Inne twarze były niepożądane. Zaczęła pracować jako skrypt doktor. Poprawiała dialogi największych produkcji. Robiła to w cieniu, bez nazwiska w napisach. Była potrzebna, ale niewidzialna. Jej książki zaczęły zdobywać uznanie. Publiczność śmiała się z jej ironii. Mało kto słyszał rozpacz ukrytą między zdaniami. Kulminacja przyszła po latach. Powrót do Star Wars miał być triumfem. Zamiast tego przyniósł falę hejtu. Komentarze o wieku. O wyglądzie. O tym, że legenda się zestarzała. Carrie odpowiadała żartem. Ale żart był maską. Wewnętrzny konflikt osiągnął punkt krytyczny. Ikona nie miała prawa się rozpadać. Człowiek nie miał gdzie się schować. Ostatnie miesiące były walką o równowagę. Trzeźwość mieszała się z nawrotami. Nadzieja przeplatała się z rezygnacją. Gdy wsiadła do samolotu w grudniu dwa tysiące szesnastego roku, nikt nie przypuszczał, że to będzie finał. Zawał serca przerwał historię, która od dawna zmierzała ku granicy.
Wytrzymałości. To nie był nagły koniec. To była konsekwencja lat ignorowania sygnałów ostrzegawczych. Historii, która rozwijała się powoli, na oczach całego świata. Prawda wyszła na jaw kilka miesięcy po jej śmierci. Raport koronera nie pozostawił miejsca na iluzję. W organizmie Carrie Fisher znaleziono ślady wielu substancji. Kokaina, heroina, ekstasy, leki przeciwbólowe. Media natychmiast zaczęły mówić o tragicznym nawrocie. Ale to nie był nawrót. To był ciąg dalszy historii, która nigdy się nie skończyła. Carrie przez lata ostrzegała świat. Mówiła, że choroba psychiczna nie znika dzięki sławie. Że uzależnienie nie respektuje statusu ikony. Jej słowa były traktowane jak prowokacja. Za kulisami walczyła z poczuciem winy. Z wstydem. Z lękiem przed byciem ciężarem dla innych. Pamiętaj, co przeżyłeś, pisała w swoich książkach. Nie jako rada. Jako krzyk. Kulminacją tragedii był następny dzień. Debbie Reynolds, jej matka, zmarła nagle po udarze. Jakby serce nie udźwignęło straty córki. Dwa pogrzeby. Dwie legendy. Jedna niewypowiedziana prawda. Media zaczęły tworzyć pomnik. Artykuły pełne wzruszeń. Nagłówki o odwadze i szczerości. Publiczność płakała. Hollywood składało hołdy. Ale pytanie pozostało bez odpowiedzi. Dlaczego ta szczerość była doceniona dopiero po śmierci? Dlaczego jej głos stał się ważny dopiero wtedy, gdy zamilkł na zawsze? W tej historii nie ma jednego winnego. Jest system. Jest strach przed niewygodną prawdą. Carrie Fisher nie przegrała z chorobą jednego dnia. Przegrała z latami milczenia. Z latami ignorowania sygnałów. Jej śmierć stała się lustrem dla całej branży. Odbiła w nim własne zaniedbania. I szybko odwróciła wzrok. To była kulminacja nie tylko dramatu jednostki.
To był moment, w którym czarna prawda stała się niemożliwa do ukrycia. Historia Carrie Fisher bardzo często bywa upraszczana do jednego wygodnego obrazu. Ikona popkultury, Princess Leia. Odważna kobieta z ironicznym uśmiechem, która pokonała swoje demony. To mit, który pozwala widzom czuć się bezpiecznie. Prawda jest znacznie mniej komfortowa. Carrie Fisher nie była historią zwycięstwa nad systemem. Była historią osoby, która próbowała przetrwać w systemie zaprojektowanym tak, by nie widzieć słabości. Kanał patrzy na jej życie nie jak na opowieść o skandalu czy uzależnieniu, lecz jak na brutalne studium ceny sławy. Carrie od samego początku była traktowana jak własność przemysłu. Najpierw jako córka legendy, później jako twarz Star Wars. Wreszcie jako szczera ekscentryczka, którą łatwo było zignorować. Każda z tych etykiet odbierała jej prawo do bycia zwykłym człowiekiem. Jednym z największych mitów jest przekonanie, że Carrie Fisher była kochana przez Hollywood. Była potrzebna, ale nie chroniona. Podziwiana, ale nie wysłuchana. Gdy mówiła o chorobie afektywnej dwubiegunowej, przedstawiano ją jako dowód odwagi. Ale nie zmieniano zasad gry. Gdy pisała o uzależnieniach, traktowano to jak ciekawą anegdotę, nie jak ostrzeżenie. System nagradzał jej talent, ale ignorował jej granice. Sekretem, o którym rzadko się mówi, jest skala jej wpływu poza ekranem. Carrie była jedną z najlepszych skrypt doktor w Hollywood. Ratowała dialogi, budowała postacie, nadawała sens historiom, które zarabiały miliony. Robiła to anonimowo, bez uznania, jakby jej głos był zbyt niewygodny, by mógł wybrzmieć oficjalnie. To pokazuje paradoks jej kariery. Była fundamentem, ale nie pomnikiem. Z perspektywy czasu jej szczerość była aktem odwagi, który wyprzedzał epokę. Dziś otwarte mówienie o zdrowiu psychicznym jest częścią debaty publicznej. Wtedy było ryzykiem zawodowym. Carrie zapłaciła za to marginalizacją i łatką problematycznej. To nie choroba zniszczyła jej pozycję. Zrobił to strach branży przed prawdą. Kanał uważa, że największą tragedią tej historii nie jest sama śmierć Carrie Fisher.
Największą tragedią jest to, że jej głos stał się naprawdę ważny dopiero po śmierci. Dopiero wtedy uznano ją za symbol walki o normalność w nienormalnym świecie sławy. To zmusza do niewygodnego pytania. Ilu podobnych historii wciąż nie chcemy słuchać? Jak ty postrzegasz Carrie Fisher dzisiaj? Jako legendę Star Wars? Jako ofiarę systemu? Czy jako kobietę, która miała odwagę mówić prawdę, zanim świat był gotowy ją usłyszeć? Gdy zbliża się koniec grudnia, nazwisko Carrie Fisher powraca cicho, niemal niepostrzeżenie, jak wspomnienie, którego nie da się już odepchnąć. Nie wraca jako nagłówek filmowy ani kolejna rocznica premiery Star Wars. Wraca jako echo historii, która nigdy nie została w pełni opowiedziana, a jednak wszyscy czujemy jej ciężar. W tym czasie roku nostalgia miesza się z refleksją, a postać Carrie przestaje być tylko ikoną popkultury, stając się symbolem czegoś znacznie głębszego. Carrie Fisher zostawiła po sobie nie tylko rol, cytaty i kultowe sceny. Zostawiła odwagę bycia niedoskonałą w świecie, który żądał perfekcji. Jej głos był chropowaty, ironiczny, czasem niewygodny, ale prawdziwy. Dla wielu stała się dowodem, że można mówić o bólu bez wstydu, nawet jeśli nikt nie obiecuje nagrody. To dziedzictwo jest cichsze niż legenda Princess Lei, ale znacznie trwalsze. Jej historia uczy, że sława nie leczy ran, a nostalgia potrafi być okrutna, gdy zamyka ludzi w jednym obrazie. Carrie przypomina, że za każdą ikoną stoi człowiek, który czuje, boi się i czasem przegrywa. I że największym aktem odwagi nie zawsze jest zwycięstwo, lecz szczerość wobec własnej kruchości. Dziś, patrząc wstecz, łatwo wzruszyć się jej losem. Trudniej wyciągnąć wnioski. A jednak jej obecność w zbiorowej pamięci działa jak ciche ostrzeżenie. Istnieją historie, które przez lata pozostają niewidoczne, bo wolimy legendy od prawdy. Teraz już ją znasz. I być może, gdy następnym razem usłyszysz podobny głos, zatrzymasz się na chwilę dłużej.